No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany. Czy kiedykolwiek czytaliście romans, w którym bohaterami są rycerze okrągłego stołu, którzy podróżują w czasie? Do niedawna ja też mogłam powiedzieć, że nie. Dlatego zapraszam Was na... Dzisiaj książką, o której sobie porozmawiamy, jest Miecz Ciemności. I jest to pozycja specjalna. I zanim przejdziemy sobie do fabuły, która jest no nietuzinkowa, zapewniam Was, to porozmawiamy trochę o języku, bo ta książka, mam wrażenie, że troszeczkę się wyróżnia, gdyż cała fabuła dzieje się w średniowieczu. I nasza autorka bardzo stara się, aby język był również stylizowany na dawny. Dlatego mamy tam bardzo dużo takich słów jak urodziwe lico, ale często nawet w tych samych zdaniach pojawiają się też słowa takie jak sześciopak i odtwarzacz C D. I chciałabym tylko jakby zauważyć fakt, że na okładce są dwa nazwiska i jest to ta sama pani. Mianowicie najpierw ta książka wyszła pod pseudonimem autorki, a kiedy książka odniosła sukces, autorka zdecydowała się jednak umieścić swoje prawdziwe nazwisko na okładce. Okej, skoro wstęp mamy już za sobą, to możemy przejść do fabuły. Ale jeśli podczas mojego opowiadania będziecie się czuć zagubieni, to bardzo Was przepraszam, ale będziecie się czuć tak jak ja, kiedy ja czytałam tą książkę, gdyż ta książka co pewien czas ma jakiś genialny pomysł dotyczący fabuły, ale w ogóle go nie tłumaczy. I myślę, że już zauważycie to, o czym mówię w pierwszej scenie, bo na samym początku nasza główna bohaterka, która ma na imię Serena, i Serena ma... Serena? Serena? Seri... Serena? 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 Będę na nią mówić Serena. No i Serena ma jedno marzenie, mianowicie chce zostać czeladnikiem, a dokładniej tkaczką, ale cała historia zaczyna się w momencie, kiedy oblewa egzamin na zostanie, na bycie tkaczką i wychodzi z gildii. I kiedy wychodzi zalana łzami, że jej się nie powiodło, to spotyka dwóch rycerzy okrągłego stołu i informują ją, że jest ona wybrańczynią, gdyż zostanie ona matką kolejnego Merlina. Bo w tym świecie Merlin to nie osoba, a raczej tytuł. Coś po prostu jak mag. I jeszcze nasi rycerze ostrzegają ją, że jest zła wiedźma, która się nazywa Morgana i ona chce ją porwać do Kamelotu, bo Kamelot w tym świecie jest pod panowaniem złych mocy i jest to złe miejsce. No więc nasza bohaterka strasznie się przejęła tą przepowiednią, więc Robi to, co ja i ja bym zrobiła w jej sytuacji, mianowicie ucieka. No i kiedy tak ucieka, to wpada na rycerza, który się nazywa Kerrigan. I po opisie tego, jak wygląda ten rycerz, my od razu wiemy, że to będzie ten rycerz. I tutaj pojawia się też opis tego, co Kerrigan myśli na temat Sereny. No i nie są to dobre myśli, bo mówi o niej tak.
Żadnych krągłości ku wygodzie mężczyzny. Przypominała mu zwykłą szarą myszkę.
Z jakiegoś powodu w tych romansach zawsze te główne bohaterki to są zwykłe szare myszki. No i oczywiście kobiety mają krągłości tylko dla wygody mężczyzny, prawda? Jakby. No bo jak wszyscy wiemy, kobiece ciało służy po to, żeby mężczyźnie było wygodnie, nie? No i Kerrigan, który udaje przed Seriną, że chce jej pomóc, to tak naprawdę ją porywa do Camelotu, bo okazuje się, że jest czarnym rycerzem, czyli tym złym. Ale na zamku Camelot nasza główna bohaterka rozmawia z Kerriganem i dowiadujemy się, że Kerrigan nie może umrzeć, ponieważ to on nosi magiczny miecz, który nazywa się Caliburn. A żebyście mieli namiastkę tego, jak drętwe są te dialogi między nimi, to posłuchajcie. Kim ty jesteś? Spytała. Złem wcielonym. Pytanie, odpowiedź, no. Czego się Serena spodziewałaś, no? Tak od słowa do słowa nasz zły rycerz, nasze grozi naszej bohaterce, że weźmie ją siłą, chyba że ona go pocałuje.
Zło wcielone.
Na co ona mówi, że no, że ona nie jest pewna, no bo ona jeszcze nigdy się nie całowała z mężczyzną. Nigdy jeszcze nie całowałam mężczyzny. Skrzywił się. Nigdy nie całowałaś? Nigdy nie zaznałaś smaku mężczyzny? Ile ty masz lat? Dwadzieścia cztery. Zasyczał przez zęby. Kobieta w pełnej krasie. Jak to się stało, że zachowałaś cnotę w świecie pełnym głodnych samców? Bo tak, tak to właśnie wygląda, że kobieta jest dziewicą tylko dlatego, że jakiś inny mężczyzna nie chciał się z nią przespać. Tak. Prychnął ironicznie. Dam ci zatem szansę na podjęcie kolejnej, myszko. Pocałunek albo twoje ciało. Co wybierasz? No, dobry wujek Stalin. Dobrze, że nie zabił. Tak jak w poprzedniej książce Michał do swojej oblubienicy zwracał się maleńka, tak w tym dziele literackim Kerrigan cały czas mówi do Sereny myszko. No ale potem Kerrigan zaprasza ją do wspólnej wieczerzy i siadają przy... Przeczytam wam, bo niestety tego nie pamiętam. Le cercle Czyli koła potępieńców, bo na Kamelocie stoi właśnie koło potępieńców, a Kerriganowi zależy, żeby zdobyć okrągły stół i właśnie ma nadzieję, że jako iż porwał Serenę, czyli kogoś, kto ma urodzić przywódcę rycerzy Avalonu, to wymieni ją właśnie na ten stół. No ale wieczerza się kończy, Serena idzie się położyć, a późno w nocy na Kamelocie jest impreza. Tutaj dochodzimy do bardzo ciekawego wątku, bo wszyscy bohaterowie, którzy mają magię i są jakoś magiczni w pewien sposób w tym świecie, to podróżują do przyszłości. I na przykład na tym przyjęciu ludzie słuchają płyt C D, a dokładniej Dark Wave. I wydaje mi się to dosyć ciekawe, że wszystko jest stylizowane na takie mroczne średniowiecze, a co jakiś czas dostajemy jakiś przedmiot żywcem wyjęty z dwudziestego pierwszego wieku, jak na przykład płyty C D. I wydaje mi się to o tyle dziwne, że gdybym ja podróżowała do przyszłości, to nie wiem, wzięłabym ze sobą, nie wiem, lek na raka, a nie płytę C D. No w każdym bądź razie na tym przyjęciu jest Morgana. No i Morgana jest zazdrosna o to, że Kerrigan przyprowadził do Kamelotu dziewczynę. Więc przenosi Serenę z jej komnat na to, na to przyjęcie i od razu wpada w wściekłość, gdyż okazuje się, że Serena ma kolorową suknię. A z jakiegoś powodu w tym świecie, czy na tym zamku, tylko Morganie wolno nosić kolorowe sukienki. Nie wiem, nie pytajcie, jakby to jest najmniejszy problem tej książki. W każdym bądź razie jest na tyle zła, że wyzywa na pojedynek Kerrigana, ale sama nie zamierza walczyć, tylko tam, wiecie, wybiera jakiegoś tam rycerzyka i mówi, dobra, to ty będziesz walczył za mnie. No oczywiście ten rycerzyk biedny ginie, no bo Kerrigan jest taki super ekstra i w ogóle, wiecie. No i Morgana w zemście za to, że przegrała, rozbiera do naga Serenę, no i wszyscy się śmieją, no oprócz Kerrigana, wiadomka. A ten właśnie ją bierze na ręce i znosi do swoich komnat i tam przeprowadza z Sereną bardzo głęboką rozmowę, bo opowiada jej o tym, że on jest właściwie taki
Taki zimny, i taki nieczuły, i taki zły.
dlatego, że, że jak był mały, to miał bardzo złą relację ze swoją mamą, która właściwie go nie kochała. I dlatego on jest teraz...
Tym złym.
Natomiast Serena robi coś, co jest bardzo niebezpieczne w takiej sytuacji, mianowicie sobie wymyśla, że
To ona go naprawi. Ona teraz będzie zbawiać świat?
i ona tego złego rycerza.
Naprawi.
Oprócz tego dowiadujemy się, dlaczego Kerrigan tak bardzo kocha Serenę.
Tego właśnie pragnął.
Dziewiczych warg, których smaku nie znał nikt oprócz niego.
Oraz w bardzo, jakby to ująć, elegancki, sympatyczny sposób zachęca Sery- Serenę, żeby położyła się spać. Idź spać, Sereno. Ale Kerriganie, idź spać, albo cię zgwałcę. No, można i tak. No, w każdym bądź razie Serena zasypia, a Kerrigan idzie gdzieś tam. Nieważne. W każdym razie go tam nie ma. I w tym czasie, kiedy go nie ma w tych swoich komnatach, to wielki kamienny gargulec porywa Serenę przez okno. No ale oczywiście Kerrigan ją ratuje, dosiadając wielkiego smoka. I ten smok to jest jego najlepszy przyjaciel, który nazywa się Bless, czy jakoś tak. No i Bless jest pół człowiekiem, pół smokiem. No w każdym bądź razie, kiedy Kerrigan ratuje Serenę, to nagle się okazuje, że leci w ich stronę jakoś strasznie dużo tych gargulców, więc postanawiają uciekać z Kamelotu. Więc uciekają do zamku Lancelota, bo Lancelot nie żyje, a jego zamek należy teraz do Kerrigana. Oprócz tego dowiadujemy się też, że wszystkie legendy kłamią, bo Lancelot tak naprawdę nigdy nie zdradził Artura i to tylko inni zdradzili Artura i w ogóle nikt nie wie, gdzie jest Artur. I w ogóle, ach, szczerze, ja mam takie wrażenie, że to, co ta książka robi z oryginalnymi legendami arturiańskimi, to jest jakiś, to jest straszne. Okej, no i potem mamy krótki, krótką wstawkę od Morgany i dowiadujemy się, że, że to jest jej diaboliczny plan, ponieważ ona chce, żeby Serena spiknęła się z Kerriganem i urodziła dziecko, które będzie Pen Merlinem, żeby o, to dziecko mogło naładować stół, bo się okazuje, że ten stół, okrągły stół, bez naładowania jest po prostu tylko stołem, więc jakiś Merlin musi naładować ten stół, a Morgana tego nie może zrobić, bo uwaga, jest biegunem ujemnym. Ja, ja wiem, że to jest bardzo dużo informacji i ja też się trochę czuję przytłoczona. Ale w zamku Lancelota Serena bardzo płacze, ponieważ w Kamelocie zostawiła tkaninę, którą utkała specjalnie do egzaminu na tkaczkę, tego egzaminu, którego nie zdała na początku książki. Więc nasz Kerrigan oczywiście to
Zło wcielone.
postanawia, że jej przyniesie tą tkaninę, więc wraca się na ten Kamelot I znowu potem wraca na ten zamek Lancelota z tą tkaniną. Wręcza to Serenie, ona jest bardzo uradowana i Serena postanawia się odwdzięczyć. Mianowicie z tej tkaniny szyje tunikę specjalnie dla Kerrigana. Kerrigan idzie spać przy kominku i kiedy ta tunika jest gotowa, no to Serena idzie jej wręczyć tą, tą tunikę. No i pochyla się nad śpiącym Kerriganem i Kerrigan jest tak zaskoczony, że dźga mieczem biedną Serenę. Serena upada, umiera, wykrwawia się. Oczywiście ja nie wiem dlaczego, ale we wszystkich tych romansach zawsze musi być motyw, że któryś z nich, któryś z tej pary zawsze musi umierać i to drugie musi ratować tego wybranka. Nie, nie, nie rozumiem. Nie wiem, to jest takie romantyczne? Dlaczego? No w każdym bądź razie ten pół człowiek, pół, pół smok ratuje swoją mocą biedną Serenę, bo jako smok, no to wiadomo, że ma wielką moc. Ale tak się właśnie zastanawiam, skoro on ma taką dużą moc, to ciekawe, czy jest biegunem ujemnym, czy dodatnim. W sensie, czy mógłby naładować ten stół. Nie wiem. W każdym bądź razie Blaise ratuje Serenę, a Kerrigan kwituje to takimi słowami.
Co za głupia mała myszka.
No głupia, faktycznie. No i potem następuje scena, która dotyczy tańca par. Ale w sensie, bo ona jest tak bardzo absurdalna, że chciałabym Wam o niej opowiedzieć, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby mnie nie zbanował YouTube. Bo wszystko zaczyna się od tego, że Ser- Serena śpi na łóżku i dochodzi do siebie po, po ranie na brzuchu, a Kerrigan stoi w kącie niewidzialny i czeka, aż Serena się obudzi. No i ona się budzi i podciąga suknię, bo zastanawia, bo chce sprawdzić, gdzie ma tą ranę. No i żeby tam lepiej pomazać sobie brzuszek, pod, podnosi nogę. To tak ekscytuje naszego Kerrigana, że wciąż będąc niewidzialny, że tak powiem, przystępuje do akcji, zastanawiając się to, że Serena w ogóle nie jest przestraszona, ani zaniepokojona, ani w ogóle się nie zastanawia, ale jak to? Tylko jest ucieszona. Co prawda autorka nie opisuje ze, ze szczegółami wszystkiego, co się dzieje, ale Kerrigan jakby daje nam informację zwrotną cały czas, mianowicie cały czas ym, mówi do Sereny coś takiego. Jesteś wciąż nietknięta, Sereno, a za chwilę już nie jesteś dziewicą, Sereno. A podczas całej tej sceny Serena przypomina sobie, jak była mała i Chodziła na jagody ze swoją mamą, bo mamy to są ci członkowie rodziny, o których się myśli w takich sytuacjach. Mhm, tak. Ale następnego ranka zamek zostaje zaatakowany przez gargulce, więc Serena kryje się w katakumbach zamku i tam poznaje ducha Lancelota, który mówi jej, że Kerrigan to jest...
Zło wcielone.
Ale Kerrigan wyczarowuje tarczę nad zamkiem, więc gargulce nie mogą ich zaatakować, dlatego schodzi do katakumb po Serenę. I tam się wywiązuje między nimi sprzeczka, bo ona mówi, a on mówi jej,
Kochasz mnie.
Nie, nie kocham cię.
a ona mówi, a on mówi
No to zabij mnie.
Nie, nie zabiję cię.
i ona stwierdza,
O, nie zabił mnie, czyli mnie kocha.
naprawdę, to jest, to jest jej argument za tym, że gościu ją kocha, bo jej nie zabił. Tak, jakby tak to działa. Ale potem okazuje się, że gargulce atakują ten zamek, które zostały wysłane przez Morganę, ponieważ Serena jest w ciąży. Więc Kerrigan postanawia, że on, to on wykorzysta to dziecko, żeby zapanować nad światem. Ja po prostu nie wierzę, co się tutaj dzieje. Nie, nie wierzę. Jakby nie. W ogóle czytając tą książkę, tam jest bardzo dużo wydarzeń, które następują jedna po drugiej, ale ja mam wrażenie, że to nijak się ze sobą nie łączy. W ogóle. No i jeszcze Serena stawia się Kerriganowi i mówi, że no, że jak będziesz chciał wykorzystać nasze dziecko, to musisz najpierw mnie zabić. A jak już wiemy z poprzedniej sceny, no nie może jej zabić, bo ją kocha. Ja już powoli się gubię. W każdym bądź razie Kerrigan też informuje ją, co on tak naprawdę je.
Żywię się mocą ludzkiej esencji, elektrycznością, która przepływa przez serce. Dosłownie wsysam ją w siebie.
Elektrycznością. Gość się żywi elektrycznością. Moi kochani, i takim sposobem jesteśmy w połowie Miecza Ciemności. I tu zrobimy sobie przerwę. Zapraszam Was już wkrótce na następny odcinek. Cześć!